W tym wątku jedno pytanie doprecyzowujące i już zamkniemy.
Tak.
E, tak, tylko jeszcze komentarz do daty trzynastego grudnia. E, jak pan się na to zapatruje właśnie na ten dzień, jeśli chodzi o powołanie i zaprzysiężenie nowego rządu i właśnie odnośnie tego rządu Donalda Tuska, czy tam na giełdzie nazwisk ministerialnych wszystko jest już dopięte na ostatni guzik, czy możliwe są jeszcze jakieś ruchy?
trzynastego grudnia to jest oczywiście data bardzo ważna w historii Polski, natomiast ja nie podejrzewam prezydenta Dudy o taką aż małostkowość, że chciałby budować teraz jakieś paralele historyczne między tworzeniem rządu Donalda Tuska a wprowadzaniem stanu wojennego, bo to już by była wyjątkowa małość, a ja o taką prezydenta nie oskarżam. Jest to data jak każda inna. Jest to dzień dobry jak każdy inny na to, żeby powołać rząd Rzeczpospolitej i żeby też ta data, która kojarzyła się nam z pewnego rodzaju no bardzo trudnymi wydarzeniami, być może zyskała też nowe oblicze, dobre oblicze. Takie oblicze, które będzie wreszcie przypieczętowaniem tej nadziei, która piętnastego października wyszła z lokali wyborczych dzięki państwa decyzji. A więc ja bym nie fetyszyzował tej daty. Jeżeli będzie trzeba odebrać nominację trzynastego października, to zapewniam, że i premier, przepraszam, grudnia, wszyscy ministrowie te nominacje bez szemrania i bez żadnego komentarza odbiorą, ciesząc się z tego, że zaczyna się nowa misja. Jeżeli pyta pani, i pani też zdaje się pytała o skład rządu i tego przyszłego i czy wszystkie nazwiska są dopięte, tak, wszystkie nazwiska są dopięte. Obszary odpowiedzialności są podzielone, wiemy, przepraszam, a to już proszę pytać premiera Donalda Tuska, to jest jego projekt, w tym sensie, że to on jest gospodarzem jako szef tego przyszłego rządu, to on powinien mieć prawo do decyzji, kiedy zechce swoich współpracowników przedstawić.
A kiedy je poznamy? Kiedy je poznamy?
Podział odpowiedzialności osoby ministrów mamy uzgodnione i nie przewiduję tutaj żadnych zmian.
Bardzo dziękujemy.
Panie marszałku, czy mogę jeszcze jedno tylko?
Ale takie pół pytania, bo ja muszę już naprawdę iść, bo to...
Obiecuję ostatnie pół. Naprawdę. Chodzi mi o ym, y, y, obywatelski projekt pielęgniarek dotyczący najniższego, ustalania najniższego wynagrodzenia.
Tak. Tak.
Jaka jest perspektywa poparcia?
Moim zdaniem ogromna. Przecież myśmy wszyscy w kampanii mówili, że te, pielęgniar- te podwyżki się pielęgniarkom, nie tylko pielęgniarkom, bo w tej ustawie są też diagności laboratoryjni, inne zawody medyczne, one się im po prostu należą. Ten projekt jest sprawiedliwy. Na wielu płaszczyznach. On nie tylko podnosi realnie płace poprzez zmianę współczynników, ale on też na przykład robi coś, o czym mówiłem na konferencji w Sejmie. Że dzisiaj masz tak, że jeżeli podnosisz sobie kwalifikacje, to czasem musisz czekać prawie rok na to, aż zauważy to twoje wynagrodzenie. Bo wynagrodzenie jest przypisane do kwalifikacji wymaganych na danym stanowisku, a nie do twoich rzeczywistych. No to jaka to jest zachęta do, dla ludzi pracujących w ochronie zdrowia, żeby podnosili swoje kwalifikacje? Pielęgniarki przyszły po, z tym projektem, zebrano prawie sto czterdzieści tysięcy podpisów, protestowały pod Sejmem. E, no ile on ma? To, no, jaki jest powód, żeby on leżał w zamrażarce? To jest niezwykle ważne, żeby ten projekt został przepro-, przeprocedowany. Projekty obywatelskie mają to do siebie, że muszą mieć pierwsze czytanie nie w komisji, a na posiedzeniu plenarnym. Mam nadzieję, że to posiedzenie, znaczy, że to czytanie odbędzie się skutecznie w środę, że odeślemy ten projekt do dalszych prac w komisji i że na kolejnych posiedzeniach Sejmu zrobimy drugie czytanie, będziemy w stanie go w miarę szybko przegłosować. Spodziewam się, że znajdzie poparcie w większości demokratycznej, która dzisiaj władzę w Polsce przejmuje.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.